Dzień dobry, moi kochani państwo, witam. Kolejny dzień przed nami, kolejny dzień, żeby trafić jakąś niebieską kartę. Może niekoniecznie toty, ale chociaż jakieś wyróżnienie, żeby nie przesadzać. Na dzisiejszym odcinku, kochani państwo, mamy kilka fajnych rzeczy odblokowanych, ponieważ widzicie sami, mamy aż 3 zakładki, w których musimy odebrać paczki, ponieważ jest kilka fajnych rzeczy, które mi się przydadzą do składu, więc zaraz wam to wszystko pokażę. Oczywiście klasycznie paczuszki z SBC, kontynuujemy FUT Champions i testujemy Rafinię, nową kartę ewolucji, którą udało mi się już skończyć na prawym skrzydle. Jeszcze również będzie grał z nami Francesco Totti, więc moi drodzy państwo, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie również kanał, który jest codziennie, to jest The dailvin.
Bawcie się dobrze!
Na początek możemy sobie odebrać skrupulatność tygodniowej rozgrywki czwartego sezonu. Wszystko się udało mi skończyć, także mamy dzięki temu 2 razy 85+ i 3 zawodników 84, więc oczywiście takie rzeczy z chęcią przygarnę. Później w wydarzeniach na żywo mamy również skrupulatność wydarzenia na żywo. Również to skończyłem, 4 zawodników 83+. I za wszystko, co ciekawe, mamy coś takiego jak ewolucja, która daje +1 do tempa, +1 do driblingu dla kart maksymalnie 86. Jak dobrze wiecie, ma pewnego zawodnika, który ma 86 ratingu, jest to piękny Turek z Juventusu, więc oczywiście taką ewolucję z chęcią przygarnę i to nie koniec. Aktualnie w Rushu, może niektórzy nie wiedzą, jest kolejna ewolucja do zdobycia, która, uwaga, daje +2 do podań, również dla karty max 86, więc proszę Państwa, Kenan Yildiz dzisiaj dostaje naprawdę bardzo solidnego boosta. Najlepsze jest w tym wszystkim to, rating się w ogóle nie zwiększa, więc to jest naprawdę perfekcyjna ewolucja, bym nawet powiedział dla Yildiza, więc proszę cię bardzo, Kenan, będziesz szybszy, będziesz miał ciutkę lepszy dribbling i do tego dajemy również tak zwaną nieskazitelną kontrolę. No i tutaj dzięki temu Kenan będzie miał podań 91. I zobaczymy, czy będzie to w ogóle czuć w meczu, nie? No bo jednak trochę mu te staty zboostowaliśmy, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przejdźmy do paczek, bo troszkę ich mamy. Oczywiście sobie również otworzymy paczki z SBC 83 razy 10 i w sumie tyle, no bo nic więcej nie ma. Paczki typu gówniane będę skipował, no bo nie oszukujmy się, szanse, że tam będzie jakaś karta niebieska, są bardzo małe. W ogóle właśnie, dzisiaj jest mecz Juventusu z Napoli, również jest Milan z Romą i jakieś inne poboczne, których nie śledzę. Także moi drodzy, powiem tak, Juventus grał u siebie z Napoli, które jest zajebiście osłabione i jeśli dzisiaj nie będzie, znaczy powiem tak, ja zwykle jak już mówię takie rzeczy, to źle to się kończy, ale kurde, z tak osłabionym Napoli u siebie nie wygrać, no to trochę będzie niedosyt, nie ukrywam, więc naprawdę mam nadzieję, że dzisiaj chłopaki zepną dupę. O, informik, Hidalgo. Mam nadzieję, że chłopaki dzisiaj zepną dupę i po prostu wygrają mecz. Te 3 punkty są bardzo potrzebne. Aktualnie Juventus jest na 6. miejscu, bo Como wygrało 6-0 z Torino. A zaraz wam pokażę, jak wygląda mój magazyn duplikatów, ale ogólnie podjąłem decyzję, że będę robił tego Tottiego, no bo kurczę, wyszedł teraz ten pik Messiego z... O, Gar! <laughs> No tak. Wyszedł teraz pik Messiego z Ronaldo, ale pik, który kosztuje 3 miliony monet. I powiem szczerze, te karty nie wyglądają jakoś fatalnie, ale no wolę tego Tottiego, mimo wszystko wolę tego Tottiego, bo jest to milion mniej. Bardziej jest mi bliżej do Tottiego niż do tych dwóch kart, więc raczej właśnie na tym Totim zostaniemy. 5 razy 80 plus również sobie pomijamy, bo to jest, no mówię wam, tutaj po prostu nic nie będzie, więc no właśnie. Trzech zawodników 86 plus. Czy tu będzie coś niebieskawego? Niestety nie tym razem, ale pierwszy walkout teoretycznie na dzisiaj.
Hegerberg, witamy. A z Hegerberg? Katoto. Wiecie co, nie wiem, czy nie będę już powoli się zabierał za zrobienie pierwszego składu na Totiego, bo ja mam po prostu za dużo duplikatów w magazynie. Zawodnik 85+, z walkoutem. Jakaś pani. Bathieu. Dobra, to jest nasz ostatni duplikat. Musimy zrobić pierwszy skład na Totiego. Skład 89, teraz proszę zobaczyć na mój magazyn WBS, nie? Pierwsza strona, druga strona, trzecia strona, czwarta strona, piąta strona. Czyli mam 4,5 stron zawodników 88. Także no, <laughs> trochę tego się nazbierało. Ale to dlatego, że wiadomo, chomikowałem te paczki na Team of the Year, no i trochę tych ratingów poleciało, więc no mam nadzieję, że tego Totiego uda się zrobić dosyć tanio, że nie będę musiał wydawać na niego od cholery pieniędzy. Oczywiście taki jest plan, a jak to się wszystko skończy, no to czas pokaże, nie? Czas pokaże. Pierwszy skład 89 na Totiego został skończony, takie lecą karcioszki, więc no jeszcze tylko 17 składów <laughs> i Francesco Totti będzie gotowy. Nie sądzę, że będzie na tą ligę weekendową gotowy Totti, niestety. Wydaje mi się, że może być lekki problem, żeby to zrobić. Dobrze, zobaczmy dalej. Czterech zawodników 83+, bez walkoutu pomijamy. Mega paczka rzadkich kart za ten najdroższy skład na Tottiego. No, tak myślałem. No i ostatnia paczka z dwoma zawodnikami 85+. Zobaczmy. No, nie ma niebieskiego, ale jest za to Odegaard. Pora na mecz FUT Champions. Oczywiście bilans 2-0. No i skład wygląda w taki sposób, moi drodzy. Zawodnikiem, którego wybrałem do ewolucji na skrzydło, jest Francisco Conceição. I powód jest prosty. Po pierwsze, no jest to zawodnik z Juventusu, wiadomo. Po drugie, no gość ma dosłownie podwójne przyspieszenie. Ma sprint, ma rakietkę, ma szlaczek, ma podanie prostopadłe, tiki-takę, fineska z plusem, magnes. No praktycznie wszystko, czego skrzydłowy potrzebuje, to on ma. No nie wiem, czego nie ma tak naprawdę. Może trickstera mu brakuje, ale no już wolę mieć podanie prostopadłe niż trickstera, więc jestem z tej karty na razie zadowolony. Zobaczymy, jak będzie grał. Na środku pomocy oczywiście Vitinha, który wskakuje do składu po wczorajszym odcineczku. Francesco Totti, którego ciągle będziemy testowali, i Kenan Yildiz z lewej strony, który dostał potężnego boosta do podań i do driblingu. Jedyne, czego ta karta aktualnie potrzebuje, jest tiki-taka, nie ukrywam. Tiki-taka, ewentualnie przyjęcie magnesem, także wszyscy zwarci, gotowi. Pierwszy mecz przed nami na dzisiaj. Na bramce Donnarumma, proszę bardzo. Van de Ven z tiki-taką? Co on ugotował, ty? Ginola na śpo, a na szpicy Szelin. Van de Ven z tiki-taką na środku obrony. Może wie coś, czego my nie wiemy. No dobrze, no jedziemy, nie? Francisco Conceição, zobaczmy. Czyk, okej, jest dosyć zwinny gostek przy piłce, fajnie. Francisco. Znaczy powiem tak, 4 słabsze nogi to jest teoretycznie dużo, ale że to nie poleciało w bramkę, jakby no dziwne. Plusy są takie, że jest zwinny, dobrze się porusza z piłką. Pięknie Francesco Totti, zobaczmy, jest tutaj znowu Conceição. Thierry Henry, czy będzie asysta? Broń Donnarumma. O, czekaj, dobra, góra, świetnie Francesco i teraz może Conceição. Odrodzenie, odkucie. O, i teraz z prawej nogi strzelił, ale nawet nie chciałem, żeby uderzył prawą nogą. Pięknie Conceição, moi drodzy państwo. Mamy 1-0, piękne podanie Tottiego, który uruchomił tego Conceição i mamy 1-0. Dobra, Claudia Pina, Ginola, Wiśniewski na posterunku, pięknie.
Okej, za łatwo, Szelin. Bronisz Michael. Ciutkę się ruszyłem, ale tak ciuteczkę. Thierry Henry, szukamy tutaj kogokolwiek. Totti. Vitinha, może on tutaj coś zrobi. Vitinha, ale Timber w idealnym miejscu, a to już byłby gol na 100%. Pięknie. Kenan Yildiz, to musi być brameczka, ależ to zrobił z tym fake shotem, pięknie. Oj, ładne podanie. Ashley Young, ale źle w obronie zagrałem teraz, dramat. Okej, pyk. Totti! Kurczę, no liczyłem, że... No ciężka sytuacja, ale liczyłem, że będzie chociaż celnie. Brawo, Vitinha. Zobaczmy, Chico Conceição, jest tutaj oczywiście Francesco Totti. Totti wypuści Paula Pogbę, uderzenie 3-1. I bardzo dobrze, pierwsza połowa zakończona wynikiem 3-1, brameczki Pogby, Yildiza i Conceição. Także trzech zawodników związanych z Juventusem. Okej, Francesco Totti 4-1. Powiem tak, ogólnie Francesco Totti jest zajebiście drogim SBC. To jaką on ma aurę w tej grze, cała jego postać, no nie będzie mi żal tych pieniędzy. W sensie nie wiem, ile na niego wydam, ale nie będzie mi żal tych pieniędzy. Ja po prostu to wiem. Lewa strona jest cała jego. Totti, Finezja, to nie była finezja, to była jakaś dziwna animacja strzału.
Bum.
6, nie, 5, przepraszam, <laughs> 5-1. Także moi mili państwo, wygrana 5-1, no, zasłużone zwycięstwo, po prostu byliśmy lepsi przez cały mecz. Świetny występ Tottiego, Conceição i Liza. No niestety Vitinha tutaj nie miał za dużo okazji, no bo raczej większy udział miał w defensywie, ale tak czy inaczej, bardzo dobry mecz. Pora na paczki. Pierwsza paczuszka 83 plus razy 10, z której oczywiście wiadomo wleciał nam Vitinha, ale ja tych paczek otworzyłem już, no nie wiem, zawsze jak codziennie były paczki, to ja każdą otwierałem, więc nie będę się spodziewał absolutnie niczego z tych paczek już. Mamy łokaucik, co jest świetną informacją, bramkarz z Szwajcarii, czyli Kobel, dokładnie Kobel i chyba Wilson? Swanson, zawsze mi się mylą. Musimy zrobić kolejny skład na Tottiego, bo mi się znowu nie mieszczą karty w magazynie. Dobrze, drugi skład o ocenie 89 również jest gotowy, więc praktycznie te same karty, po prostu musimy przepalać wysokie ratingi i tyle. No musimy jeszcze przepalić 4 składy 89. Powoli do przodu, nie? Powoli do przodu. I druga paczuszka 83 plus razy 10. Po tej paczce oczywiście przechodzimy do meczu, żeby szlifować nasz piękny bilans w FUT Champions. No jest walkoucik, jest dobrze, jest stabilnie, proszę państwa. Czy to jest kolejny Gabriel do kolekcji? Nie. Konate. Courtois, Chiellini, proszę bardzo, szanuję. Thuram, kolejny Juventusiarz Messi. To jest ten Messi? To chyba nie był ten Messi. Totti, Totti Eusebio. O kurczę, ale chyba to nie jest ten Messi z pika, tylko po ewolucji. No dobrze, moi drodzy, atakujemy bilans 4-0 w tym momencie oczywiście. Dobra, fajne rozegranie piłki, Kenan Yildiz, podanko do Pogby, ale on tu jest ofensywnie ustawiony. Francesco Totti, fineska, ale to był fatalny strzał finezją. Francesco. No jest teraz drugi Totti, to będzie niestety bramka. Ruszyłem się Schmeichelem i to zadziałało. I ale Chiellini, ty paruwo. Idealnie tam już Conceição wybiegał na pozycję. Heung-min. Wow, no to nie był najlepszy pressing w historii. O! Zobaczmy, jest i Vitinha. Lewa noga, ale... Co jest z tymi fineskami? Idealnie schodzą te finezje. Chore animacje mają z tymi finezjami, nie wiem.
Ładne podanie. Eusebio po stracie Hernandeza. Niestety jest źle, moi drodzy państwo, jest źle. Przegrywamy 2-0. Trzeba po prostu wyciągnąć wnioski, nie wybiegać bocznymi obrońcami, żeby nie było dziur. To jest wniosek, który wyciągam po tej akcji. Ciężary, Czerki, nie, tyle miejsca. Co ja w tej obronie robię, Boże? To jest przerażające, naprawdę. Gram jak totalne gówno w tej defensywie w tym meczu. Dramat. Dzięki za walkę, ja tego meczu nie wygram, stary. Ja tego meczu po prostu nie wygram. Nie, nie, ja gram od razu dalej, bo to jest mi aż po prostu przykro po tym, co się wydarzyło. Bilans 3-1, na bramce Courtois, Carlos Alberto Cordoba. Nie podoba mi się to Valverde, SCN, lecimy dalej, Sawa 92, Mbappe, Estevao i Doku. Ja pierdzielę. Aha. Brawo Schmeichel, jak zostałem tutaj rozklepany, z kim ja gram dzisiaj? Chico, jesteś najszybszy na boisku prawdopodobnie. Lecisz. Lecisz, lecisz. Totti na tej pozycji. W froncie! Tylko Totti. Trochę poniosła fantazja, ale z drugiej strony to jest ikona. Ikona, która kosztuje 2 miliony monet i nie trafia przewrotki w światło bramki, no. Thierry? Dobra, to musi być Driven. Pięknie Thierry. A nie byłem do końca pewny, bo jednak mimo wszystko Thibaut Courtois potrafi bronić nogami. Ale brawo, Thierry Henry 1-0. Dobra, Vitinha, puśćcie tutaj Henry'ego, witamy. Thierry Henry. Pięknie, 2-0. Kasacja, moi drodzy, kasacja, asysta Vitinhi. To jest to. Pięknie. Conceição, to nie jest Conceição, to jest Totti. 3-0. No i moi drodzy, widzicie, to nie jest tak, że nie potrafi grać, nie? Ale jak się trafi na gościa, który tak jak w poprzednim meczu potrafi zajebiście operować piłką, no to ja mam lekkie problemy, ale tutaj jest 3-0 po 20 minutach. Brawo Paweł, odbicie dupą. Czy to będzie asysta dupą Pogby? I co? Ile ma karnych Vitinha, powiedz mi? 96. Zapraszam cię, Vitinha. Zapraszam serdecznie. Na spokojnie. Lewy górny róg. 4-0. I będzie chyba rage quit, co? Po tej brameczce. Dokładnie. Moi drodzy, bilans 4-1. No ta porażka boli, bo... Znaczy boli. W sumie nie boli, bo po prostu zostałem zdominowany. No wolę przegrać w taki sposób niż po jakichś odbitkach i bullshitach, powiem szczerze. Moi kochani, ostatnie podejście z paczuszki 83 plus razy 10. No jeśli chodzi o inne SBC, to raczej nic już dla was chyba nie mam, no bo to możemy jeszcze zrobić. Dobra, to dajcie mi chwilę. Najpierw 83 plus razy 10. Czy będzie kolejny Vitinha? Nie będzie nawet walkoutu, więc lepiej tutaj nie przesadzać. Trzech zawodników 8-5 plus z linii pomocy. Może jakieś wyróżnionko tutaj? Niestety, proszę państwa, nie tym razem. Bruno Guimaraes, naprawdę tak biednie. I Bayern. Kimmich chyba ma tylko walkout z Bayernu, nie? Tak jest. No, będzie pod Totiego. Może być. Moi kochani, dziękuję ślicznie za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro na nie wiem na czym. Zobaczymy, co jej wymyśli. Miłego dzionka państwu życzę. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Adios.